Na pewno?
Cześć, tu znowu Igor. E, Dzisiaj nagrywamy gameplay z gry Borderlands dwa. E, No i zapraszam. Dobra, gramy. E, No, jest w porządku, dobra. <clears throat> No i zaraz sobie pogramy, dobra. E, Select character. Dobra. No to gramy. E, czekaj. Kurde, trochę mało widać, no ale chyba jest spoko, nie? Nie będzie wam przeszkadzało. No to dobra, to gramy. E, no to mamy jakieś brońki, nie? I strzelamy do kolesi. Mm. Tylko c... O co tu chodzi? Czemu nie ma nikogo? O, dobra. Co jest? Czemu on? No dobra, już mi się nie chce. No to nara. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania.